Cześć, dzień dobry, ja mam na imię Karina. Prowadzę ten kanał, na którym tłumaczę dysfunkcje. W ofercie macie również warsztaty uzdrawiające dla klientów oraz dla ludzi, którzy pomagają innym na poziomie energii, na poziomie coachingu i psychologii. W tym nagraniu chcę Cię zaprosić na warsztat Powrót Duszy. Powrót Duszy, warsztat, który ponownie uruchomi proces powrotu do serca, powrotu słuchania swojego serca, czyli do bycia prowadzonym. Warsztat kosztuje 299 zł. I w tym warsztacie chodzi o to, że po pierwsze będziesz miał moc odnaleźć swój sens życia. Będziesz miała możliwość wypełnienia pustki egzystencjalnej, którą czujesz. Pustka egzystencjalna jest między innymi powodem nerwic, oprócz traum oczywiście z domu dysfunkcyjnego. Pustka egzystencjalna powoduje, że człowiek nie widzi w ogóle sensu swojego istnienia, swojej egzystencji i generalnie rzecz ujmując jest w depresji. Więc jeśli leczysz się na którąś z tych chorób, jeśli nie widzisz sensu swojej egzystencji, ponieważ wychowałaś się w rodzinie dysfunkcyjnej, w której Twojemu życiu nie nadano wartości, szczególnie Cię zapraszam. Zapraszam też pozostałe osoby, które są już w drodze i niekoniecznie rozumieją duszę i przyczyny duszy na to wcielenie, nie rozumieją wcieleń. Te osoby też zapraszam. Jeśli miałabym Ci wytłumaczyć tak w skrócie, w ramach zaproszenia, czym jest dusza, to dusza mieszka w Twoim sercu. Dusza mieszka w Twoim sercu, a serce powoduje, że Twoje ciało żyje, tak? Czyli dopóki żyje, dopóki bije serce, dopóty żyje Twoje ciało, Twój umysł, Twój mózg. I siedzibą duszy jest serce, a pojazdem duszy jest ciało. Jeśli dorastamy w domach dysfunkcyjnych wśród ludzi, którzy nie potrafią kochać, czyli wśród ludzi zaburzonych, w różnym stopniu kierujących się w życiu głową, kochających przez głowę, czyli dysfunkcyjnie, to to dziecko, którym byłeś, byłaś, musiało zamknąć serce, ażeby przetrwać wśród ludzi, którzy nie potrafili odwzajemnić jej miłości, tak? Czyli dysfunkcyjne dziecko dorasta w warunkach ekstremalnych, jak na jego możliwości przystosowawcze i poznawcze, emocjonalne, psychiczne itd., itd. Dorasta wśród ludzi, którzy nie czują, rozumieją życie dysfunkcyjnie, czyli są toksyczni, agresywni itd., itd. Więc to dziecko, które czuje, które jest wolnością, prawdą, miłością, musi serce zamknąć albo uznać, że nie czuje, ponieważ czucie doprowadza do bólu. Do bólu i niezrozumienia sytuacji, bo gdy dziecko jest małe, musi na swój sposób wytłumaczyć sobie zaistniałą sytuację, a więc traci kontakt z duszą, ze swoją spontanicznością, radością, swoją iskrą życia, bo dusza to iskra życia, czyli powód twojego życia. I osoby z dysfunkcji, wchodząc w dorosłość, nie do końca rozumieją, po co w ogóle to wszystko, po co te doświadczenia, powielają w dorosłości dzieciństwo i czasami dość często nie odnajdują przyczyny swojego życia, które poświęcili na innych ludzi, wyrzekając się siebie i swojej prawdy. I ten warsztat da Ci <clears throat> powrót do serca, do czucia sercem, do eliminacji wszystkiego, co miłością nie jest, do bycia w prawdzie, do odszukania przyczyny swojego życia, czyli jako dusza, czyli ta iskra życia, to serce, które pojawia się w Twoim ciele, które bije dla Ciebie, żebyś mógł, mogła oddychać, żyć, bije z jakiegoś względu. I jeśli dorasta się w rodzinie dysfunkcyjnej, to w ogóle nie kojarzy się tematów duszy, w ogóle nie kojarzy się przyczyn życia w dysfunkcyjnym świecie. Przyczyną życia jest odtworzyć życie rodzinne w dorosłości, umrzeć w cierpieniu, marudząc na mężczyzn albo na kobietę, w zależności od płci, i to powoduje bezsens. Jeśli ktoś nie rozumie, to do bezsensu się przyzwyczaja, z bezsensem próbuje się urządzić, ale to nie jest Twoja droga, nie jest Twoja droga Twojej prawdy, Twojej życiowej prawdy i przyczyny. Wcielamy się w określonej rodzinie, w określonym dniu po to, żeby wypełnić przyczynę. Wypełnić przyczynę swojego przyjścia na planetę Ziemię jako istota ludzka. Czyli istota ludzka z duszą wciela się po to, żeby doświadczyć określonego życia i później, żeby się z niego uwolnić albo żeby nieść swoje życie dalej do ludzi w zależności od przyczyny. I osoby dorastające w dysfunkcyjnych domach nie dość, że nie mają przyczyny swojego istnienia, są odrzucone i pozbawione godności w domu rodzinnym, w dorosłości odtwarzają wzorzec rodzinny bez świadomości i bez ujrzenia w ogóle możliwości zmiany kierunku. Jest w nich dużo lęku, jest w nich dużo gniewu, poczucia winy. I te osoby zapraszam na ten warsztat, który uwolni Was od braku zrozumienia, a jeśli coś staje się świadome, jest łatwiejsze do zmiany. Jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana, piszesz maila na anielskaprzystań11@gmail.com. Tam ja udzielam Ci informacji dotyczących płatności i to szkolenie 299 zł otrzymujesz w linku z moją energią i z moim światłem, by Twoja prawda, wewnętrzna prawda Twojej duszy objawiła Ci się w jak najszybszym czasie i momencie, byś mógł, mogła zmienić swoje życie, zmienić kierunek i bezsens zamienić w sens, a poświęcanie się w przyczynę, Twoją przyczynę, tylko i wyłącznie Twoją przyczynę pojawienia się na planecie Ziemia. Globalnie, społecznie, narodowo jesteśmy wpisywani w role i w stereotypy dotyczące roli i to uznaje się za przyczynę naszego życia, czyli jako kobieta rodzisz się po to, żeby mieć rodzinę, męża, dzieci, gotować, sprzątać i to w społeczeństwie jest określane jako przyczyna Twojego życia. A to jest nieprawda i przez te iluzje i kłamstwa ludzie żyją w zaburzeniach, w chorobach, w depresjach w apatii, ponieważ życie, żeby iść do pracy i mieć na obiad, jest po prostu bez sensu. Życie to radość, szczęście, miłość, obfitość, prowadzenie serca. Serce nigdy nie zaprowadzi cię tam, gdzie stanie ci się krzywda. I wpisywanie ludzi w rolę, czyli mężczyzna ma pracować, a kobieta ma zajmować się domem i że to jest sens ludzkiego życia, jest kłamstwem. I 3/4 społeczeństwa jest w depresji, ponieważ nie rozumie, że to kłamstwo jest przekazywane z pokolenia na pokolenie i za to kłamstwo każe się ludziom jeszcze klęczeć i przepraszać. Więc jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana, a ja jestem zainteresowana losem Twoim i Twoich ludzi w Twoim otoczeniu, zapraszam. To koszt tylko 299 zł. I jeśli chcesz, zostajesz w swojej roli odnośnie płci, ale oprócz tego masz jeszcze swoje życie i swoją przyczynę swojego życia. Do usłyszenia. Mam nadzieję, że się zobaczymy.